Cześć wszystkim, z tej strony LenaleeNya. Dzisiaj zapraszam Was na trochę odmienny filmik, niby update, ale to będzie update w jednej trzeciej. W jednej trzeciej to będzie unboxing mang nowych, a w kolejnej, ostatniej jednej trzeciej będzie fan mail. I tak, dobrze słyszycie, fan mail, bo dzisiaj przyszły do mnie trzy paczki, które zaraz Wam pokażę. Wyglądają one tak i są naprawdę duże. W pierwszym myślę, że są karteczki, tak mi się wydaje. W drugiej jest sukienka, o której niektórzy wiedzą. I to jest właśnie mój fan mail. A ta trzecia, największa paczka, której no, z trudnością mogę podnieść, to jest, to są mangi. I najpierw będzie ten update, czyli mangi, które już kupiłam jakiś czas temu. I są to drugi tom Przekleństwo siedemnastej wiosny, który Wam już pokazywałam w Sugoi, kiedy polecałam właśnie ten tytuł. Oraz trzeci tom Orange. No i tak on się właśnie przedstawia. Więc to są takie dwie mangi, które kupiłam już jakiś czas temu. Ostatnio w filmiku pokazywałam Wam Vampire Knight, ale pokazywałam tylko pierwszy tom, a kupiłam pierwsze dwanaście tomów. Yy, więc tutaj musicie być na czasie. I jak zwykle pokażę Wam wszystkie okładki. Yy, zaczniemy właśnie od tyłu i myślę, że szyb-, szybko tutaj postaram się Wam je yy, pokazać, a za chwilę przejdziemy właśnie do unboxingu tych wszystkich trzech paczek i, i do <laughs> oglądania tego, co właśnie w nich dostałam. Oczywiście na samym wstępie, już teraz jak pokazuję, to już totalny wstęp wstępów. Na samym wstępie dziękuję Wam za to, że właśnie przysłaliście mi coś takiego. Wy zaraz zobaczycie, co to. No i to było całe dwanaście tomów Vampire Knight, Orange i Przekleństwo. A teraz myślę, że możemy się zabierać za rozpakowywanie <clears throat> tych naszych paczuszek. Ja mam nadzieję, że to wszystko będzie bardzo dobrze widać, bo jeśli nie, to znaczy, że zepsuję filmik. Mam tutaj nożyczki i myślę, że z tej perspektywy yy, będę otwierać, trochę się do Was przybliżę, żeby było więcej widać. Taka jest koperta i otwieramy ją.
Dobra, <laughs> chwila prawdy. O! Widać karteczki, nie wiem, czy wy też widzicie, ale naprawdę, wow, <laughs> jestem taka szczęśliwa i taka podekscytowana. Kopertę też wyrzucam, że tak powiem. A tutaj mamy dwa właśnie takie kartoniki, które trzymają wszystko. Teraz to rozetnę. Wow. No, mu- muszę powiedzieć, że jest tego trochę. Myślę, że nie będę tego pokazywać yy, po kolei wszystkiego. Ale no, jest tego dosyć, dosyć. Naprawdę dziękuję bardzo, bardzo serdecznie za, za wszystkie te karteczki. Naprawdę przydadzą mi się, są po prostu genialne, jak tutaj patrzę. Normalnie cudowne i, i dziękuję raz jeszcze. No, myślę, że to już odłożę. Naprawdę cieszę się bardzo. Już mogę Wam zapowiedzieć, bo niektórzy nie wiedzą, tylko kilka osób, że na trzy tysiące widzów y, planuję otworzyć skrytkę pocztową, więc jeśli będziecie chcieli mi coś wysłać, to, to śmiało. Y, teraz bierzemy tą drugą paczkę. Nie wiem, jak ją pokazać, bo y, z jednej i z drugiej strony jest adres. I myślę, że, że otworzę ją już teraz. Też nie chcę, żeby to jakoś super długo trwało, więc się tak spieszę. I tutaj ma być sukienka. Wow! <laughs> Kochani, kochani, to jest po prostu cudowne. Patrzcie na to! Dostałam poki! Poki truskawkowe, wow! <laughs> Dzięki! Ja nie mogę, to jest cudowne. Masakra, z chęcią zjem. Dziękuję bardzo, ale jestem szczęśliwa, ja nie mogę. Dzięki wielkie, poki. No, nie, nie widzę pierwszy raz na, na oczy poki, ale po prostu nie spodziewałam się tego. Dziękuję bardzo. No i oczywiście sukienka. Jeszcze tu jest jakaś um, torebka. No zobaczymy, zobaczymy, co to jest. Wow! Co tutaj mamy? Jakąś torebkę jeszcze dostałam w środku. Wow! Jakie cudne! Popatrzcie na to! Jest genialna! Tutaj taki, <clears throat> taki fajny y, wzorek. Wonder Rocket. O, genialne! Dziękuję, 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 dziękuję. Masakra, cudowna ona jest. Cudna. <clears throat> A teraz mamy ubranka, czyli to, co miałam zapowiedziane.
Wow! Wow! Dostałam spódniczkę! Jej, jest cudna! Zawsze marzyłam o takiej spódniczce, tego też się nie spodziewałam. Wygląda jak do mundurka japońskiego. Ojej! Jest genialna! Patrzcie, ta kratka! Cudowna, masakra! Nie spodziewałam się tego, ja nie mogę, dziękuję strasznie. Dziękuję, masakra. Nie wiem, gdzie to teraz odwieszać. Tutaj to dam o, na bok. No ja chyba się tutaj zasłodzę. Masakra, patrzcie na to. Ale śliczna. Przesłodkie to jest. Na pewno ubiorę coś na konwent, o ile nie, nie jedno i drugie. No i teraz to, to, co było mi zapowiadane. I to jest jedyna rzecz, która była mi zapowiadana, więc naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Czyli sukienka. Zobaczmy, jak ona wygląda. A teraz nie wiem, jak wam to pokazać. U góry ma takie falbanki, takie fajne, pufiaste rękawki. Jest cudna. Tutaj ma taki sznureczek. Wow! I taka powiewna, taki powiewny materiał. Ojej, ona jest śliczna. Kochana, patrzcie na to. Masakra. Ja. Jest cudowna. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Ym, dziękuję, wszystko dostałam od Martyny. Naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. Prosiła mnie o link do jej kanału w opisie, więc na pewno się tam pojawi. Tutaj z boku pewnie też gdzieś będzie, więc naprawdę zapraszam. Z tego, co mogę wnioskować, to chyba była w Japonii i właśnie z Japonii przywiozła tą sukienkę, którą teraz mi wysłała i naprawdę jest cudowna. Dziękuję ślicznie, naprawdę. O, no nie wiem, <laughs> nie wiem jak inaczej wyrazić swoje podziękowania. Jest, to była cudowna paczka, dziękuję bardzo. I za karteczki też dziękuję, bo nie mogę tego pominąć. Yy, no i tak, filmik już trwa bardzo, bardzo długo, więc myślę, że ta paczka, ta wielka, ogromna paczka, to będzie osobny unboxing, yy, bo filmik już trwa jakiś czas i ja nie chcę, żeby on trwał piętnaście minut, więc ta wielka paczka to będzie już kolejny filmik, na który ja Was bardzo serdecznie zapraszam. Jeszcze raz bardzo dziękuję za wszystko, co mi wysłaliście. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik podobał i normalnie, serio, ja nie wiem, jak dziękować Wam za te rzeczy. Dziękuję Wam za oglądanie także, wszystkim dziękuję za oglądanie. Jeśli się podobało, zapraszam do lajkowania, komentowania, do subskrybowania mojego kanału i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie linki w opisie. Ja Wam jeszcze raz dziękuję, no będę dziękować już do końca świata. Jeszcze raz Wam dziękuję, zapraszam do kolejnych filmików i pa pa!